Da, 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 da. Tu to jest czas, żeby Maciek sobie poszedł już. O, ta, to jest czas na Maćka. Maciek idzie sobie, la, da, da, da. Żegnaj Maciek. Kiedy cię znowu zobaczymy, to nieważne jest. O Maciek, żegnaj tobie Maciek. La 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 la, żegnaj Maciek, żegnaj, bo to już jest czas, żebyś poszedł w świat. O, o, Maciek, Maja macha dłońmi coraz szybciej, w ogóle już nie widać tak bardzo, bardzo szybko. Ojej, oje, tak bardzo szybko, że nawet nie widać, nie widać.
Widać. Ja się spociłam.
Przychodzę na ciebie zbliżenie teraz. Nie ruszaj się tak, bo nie widać twojej głupiej mordy. Jezu, masz ryj jak paszczur.
Się robił.
Trzy, dwa, jeden.